Całą noc padał śnieg Cichy, cichy, cichuteńki Przyszedł świt A tu świat cały biały Się nie bój, mój maleńki, niech cię głos. się śnieg. Szron na drzewach jak koronki spoza gór, spoza rzek, spoza łąki i rozłąki. Spoza leśnych srebrnych cisz, jakby dzwony skądś dzwoniły i mówiły światu słysz, Nic się Stąd, już za tobą, dni nie niedoli. Dzisiaj w dzień wesołych świąt, pokój ludziom dobrej woli. Tak Być dziś w tym jednym dniu, pokój ludziom dobrej woli.